Gotowi? Ale ja nie widzę koła, ja nie widzę koła.
Ładne koło, Wracaj.
Koło, koło. Uwaga, robimy piękne koło.
Się puszczamy na
Puszczamy się. Odwracamy się w prawą stronę. Pięknie, Antoś.
Trzymamy się.
Juleczko, szybciutko.
Na
Pokaż zdjęcie.
Chłopcy!
Uwaga, jeszcze Julka do nas dojdzie i zaczynamy.
Nie.
Natanie. A potem zobaczymy szałowy występ Natana i Maxa może. Jak ładnie.
Jak ładnie teraz zatańczycie.
Jak teraz ładnie zatańczycie.
Ciało, ciało.
To po angielsku. Julka, robimy do kółeczka, zapraszam.
No Maksym, ale no i o.
Śpiewamy.
Kiedy słońce świeci i gdy deszczyk pada, idzie do przedszkola wesoła gromada. Tupią małe nóżki, tupu, tupu, tu. Raźno do przedszkola idzie mały zuch. Klocki misie lalki czekają od rana, uśmiechem nas wita pani ukochana. Bawimy się w zgodzie, zawsze ty i ja. Tańczymy wesoło, chodź, chodź, sa, sa. A gdy usiądziemy wszyscy na dywanie, to nasze kółeczko zmienia się w słoneczko. Śpiewamy piosenki, tra la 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 la. Wesoło w przedszkolu mija zawsze czas. Tak, koniec.